Kurwa, wejdź do tej łazienki, kurwa, wymyj te zęby, kurwa, weź ten prysznic i nie odpierdalaj, kurwa. Rolls Royce'a, kurwa, zobaczyła. Musi iść, kurwa, chuj wie do kogo. Kurwa, Rolls Royce'a nie widziała, stary. Na wsi, kurwa, Rolls Royce'a. Na wsi, kurwa, na wsi Rolls Royce'a nie ma. U niej, kurwa, na wsi Rolls Royce'a nie ma. Ja pierdolę. No wiesz ty co, kurwa. No mówię wam, kurwa, trochę, kurwa, mrzawka nakurwia, a ten wysiada, kurwa, z swojego wehikułu, chłopie, kurwa, i biegnie, kurwa, do klatki. Jak pierdolnięty. Trochę mrzawka, stary, bo mu, kurwa, na czoło, kurwa, kapło. Jak małpa, kurwa, normalnie. Nie wiem, stary, jak ci to, kurwa, pokazać. Tego się nawet nie da, kurwa, pokazać. O, no.